Dzień dobry, dzień dobry, witam w 24 odcinku podcastu Handlowca i zapraszam na bardzo ciekawy temat, myślę dla wielu, czyli temat podatków, temat dyrektywy DAC7, coś, o co mnie nieustannie męczycie już chyba od roku, odkąd tylko weszły informacje, że gdzieś tam jakiś taki DAC się pojawia, no to oczywiście pytacie mnie, czy ja coś w tym temacie więcej wiem. Ja przypomnę, że na początku tego roku, jakoś chyba w styczniu, nagrałem dwa filmy, łącznie ponad godzinę one mają o DAC7. Jeden był typowo taki wyjaśniający, 20-25 minut, drugi był z zebranymi pytaniami z czatów, z Instagrama, gdzie po prostu prosiłem Was o zadawanie pytań w tym temacie i tam wyszło prawie 45 minut, na wszystkie te pytania odpowiedziałem. Jak ktoś chce, to polecam sobie zobaczyć, a potem wrócić do tego odcinka i zobaczyć, jak tutaj to wszystko, co gdzieś tam mówiłem, po części się sprawdziło. No bo oczywiście ja też na początku roku wspominałem, że ja nie chcę wróżyć z fusów, że niewiele wiadomo, że tylko wiem to, co wszyscy, jakieś tam podstawowe informacje dotyczące dyrektywy, która gdzieś tam coś tam miała wchodzić, natomiast niewiele tutaj było wiadomo. No i oczywiście przypomnę te zapisy, które myślę, że wszyscy już znają bardzo, bardzo dobrze, czyli po prostu taka dyrektywa, co ona robi? No oczywiście nakłada na wszystkie platformy, czy OLX-a, czy Vinted, czy Booking, czy jeszcze jakieś inne, o których pewnie nie wiem, a też są, obowiązek przekazywania informacji do skarbówki, czyli do Urzędu Skarbowego, wszystkich naszych danych, tak, o wszystkich naszych transakcjach, co sprzedaliśmy, za ile i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, czy komuś się to podoba, czy nie, no to oczywiście taka dyrektywa w życie wchodzi, że tak powiem. No i te wszystkie platformy, w tym Vinted, oczywiście będą musiały zaraportować naszą sprzedaż. Przypomnę o tych limitach sławnych, które wszyscy na pewno o wszystkich, o których wiecie, czyli właśnie limit 30 transakcji rocznie lub limit przychodów w wysokości 2000 euro, czyli tam około 9000 złotych. I teraz pytanie, bo tutaj <laughs> oczywiście milion takich samych pytań dostałem, czy jak ktoś sprzeda 31 transakcji, zrobi, to czy takie transakcje wtedy będą już opodatkowane, tak? Czy od razu tutaj skarbówka dostanie informację i tak dalej, i tak dalej. Od razu chcę Was uspokoić, że to tak nie działa. Ta dyrektywa, tak jak mówię, nakłada tylko obowiązek raportowania przez platformy cyfrowe naszych sprzedaży. To nie jest tak, że od razu zostanie na Was nałożony jakiś podatek, czy nie wiem, czy od razu tutaj, nie wiem, do więzienia pójdziecie, jak tylko zrobicie 31 transakcji. To tak nie działa. Nawet przekroczenie tych dwóch limitów nie oznacza, że będzie trzeba zapłacić jakikolwiek podatek. Te limity są tylko i wyłącznie limitami dla platformy Vinted tak naprawdę, która ma wtedy obowiązek zgłosić, że taki i taki użytkownik przekroczył właśnie taki i taki limit, no i co za tym idzie, musi przeznaczyć, że tak powiem, przekazać ta platforma Vinted wszystkie informacje właśnie o tych transakcjach i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Nawet jak ktoś będzie mieć 30 transakcji, to niekoniecznie musi zapłacić podatek, tak? Ale może być też na odwrót, czy ktoś będzie mieć 20 transakcji i będzie musiał podatek zapłacić. W jakich sytuacjach? No na przykład ktoś sprzedaje bardzo drogie rzeczy, tak? Na przykład 20 rzeczy razy 200 zł, no to już mamy 4000 złotych. No i w takim przypadku, pomimo tego, że tych transakcji jest dopiero 20, no to taka osoba taki podatek musiałaby zapłacić. Natomiast ta dyrektywa miała wejść w tym roku. Oczywiście nie było wiadomo gdzie, kiedy, coś tam się mówiło, że na początku roku, potem, że w lutym, potem, że w połowie roku. No i po prostu tak sobie to leciało, tak sobie to leciało. Mamy w tym momencie październik. No i moi drodzy, dalej taka ustawa nie została wprowadzona. Czyli wszystkie te rzeczy, o których tutaj mówimy, myślimy i się mówi od dawna, to po prostu one jeszcze nie obowiązują, tak? Pierwsze raporty właśnie tutaj miały być przekazane w 2024 roku, no i one miały oczywiście obejmować cały 2023 rok, co oczywiście by się zgadzało, bo niektórzy już dostali jakieś tam nawet pisemka, w sensie wiecie, na aplikacji na Vinted dostaliście wiadomość, pewnie niektórzy, że w związku z formularzem DAC7 coś tam, coś tam, trzeba przesłać dane, coś tam, coś tam, ja nie pamiętam nawet co tam pisało. W każdym bądź razie można było to wypełnić, niekoniecznie trzeba było od razu to robić, bo właśnie te dane miały być przekazane do końca roku tak naprawdę, więc wszyscy teoretycznie mamy czas do 31 grudnia, żeby tą informację na Vinted wypełnić. Natomiast z racji tego, że ta dyrektywa nie jest jeszcze gotowa, no to stoi tak naprawdę wszystko pod znakiem zapytania. Może być tak, że wszystko nie zostanie wprowadzone jeszcze w tym roku. Jakie to będzie miało dla nas skutki? No takie, że nie będziemy musieli się, że tak powiem, można powiedzieć, przejmować podatkami, to może nie, co te wszystkie zasady właśnie nie będą jeszcze obowiązywać nas w tym roku, ale co najważniejsze, ten pierwszy raport, który pójdzie, to pójdzie dopiero w styczniu 2025 roku, czyli tak naprawdę za ponad rok, tak naprawdę 14 miesięcy czasu. No i co tutaj oczywiście, to niesie też za sobą różne inne rzeczy, oczywiście takie, że No w 2024 roku i tak będzie trzeba, że tak powiem, się do tego dostosować i tak, no ale zawsze to rok później, tak? Nie trzeba się jeszcze w tym roku przejmować, gdzie może jeszcze nie wszyscy o tym usłyszeli, bo codziennie trafiają do mnie nowe osoby, które gdzieś tam o tą dyrektywę pytają. No i tyle, dlatego też tworzę taki film, żebyście mogli sobie go obejrzeć, odsłuchać i żebyście nie musieli do mnie w tym temacie pisać, bo ja wiem tak naprawdę tyle, co wy. Czekam, aż tutaj zostanie jakaś decyzja podjęta, jak jakaś ustawa zostanie wprowadzona, natomiast jeszcze nic takiego się nie stało, no i przede wszystkim nie wiadomo, kiedy się stanie. Może się stanie jeszcze w tym roku, mamy jeszcze 2 miesiące do końca, może się wyrobią, ale jeśli nie, no to po prostu będzie mieli spokój, bo Vinted nie będzie mu miało obowiązku wysłać takiej informacji do Urzędu Skarbowego. Nie będzie miało obowiązku raportowania, no bo jeśli nie ma żadnej ustawy, która każe im to zrobić, no to oni przecież nie będą tego robili sami z siebie, bo nie muszą, tak? Nie ma takiej potrzeby. Czy to oznacza, że ktoś nie będzie musiał płacić podatku? No moim zdaniem nie, bo przecież to, że ta dyrektywa weszła, czy nie wyszła, czy wejdzie, czy nie wejdzie, to jest jedna sprawa, a przecież działalność nierejestrowana istnieje od wielu, wielu lat, więc to nie jest tak, że ktoś tutaj, wiecie, jak ktoś brzydki przyszedł i powiedział, że teraz trzeba coś tam, coś tam. Nie, teraz po prostu nikt się przed tym nie ukryje, bo Vinted będzie miał obowiązek to raportować. Natomiast wcześniej, tak czy inaczej, był obowiązek odprowadzania podatków, tak? Niezależnie od tego, co kto sobie tam myślał. No i oczywiście zaraz będziecie pisać w komentarzach, że tak, że rzeczy się sprzedaje, potem się je kupuje, tak. Ja wiem, że w Polsce jest wszystko opodatkowane po 10 razy i nie musicie mi o tym przypominać. Zdaję sobie z tego sprawę. No niestety żyjemy w takim kraju, w takich czasach, że takie rzeczy mają miejsca i tyle. Więc co w związku z tą dyrektywą DAC7? Oczywiście w tym temacie nic się nie zmieniło od stycznia tego roku, no bo skoro nie została wprowadzona żadna ustawa, nie zostały wprowadzone żadne konkrety, no to jedyne, co nam pozostaje, to po prostu czekać. Jest opcja, że wcale to nie zostanie wprowadzone w tym roku. Pierwsze raporty pójdą dopiero w styczniu w 2025 roku. Natomiast ja od siebie mogę powiedzieć, żebyście sobie na wszelki wypadek zbierali różnego rodzaju faktury, paragony, faktury imienne, jak gdzieś tam idziecie do lumpeksu nawet czy coś, bo zawsze można sobie wtedy taki podatek obniżyć. Ja też nagram jeszcze film o działalności nierejestrowanej, tam bardziej poruszymy ten temat, tutaj bardziej chciałem poruszyć temat DAC-a. Natomiast tak jak mówię, DAC to jedno, podatki to drugie. Moim zdaniem i tak podatki trzeba byłoby zapłacić, niezależnie od tego, czy DAC wszedł, czy nie wszedł. Więc no nie ma sensu się tutaj wykręcać, usprawiedliwiać i może siedzieć z założonymi rękami i po prostu czekać, co się wydarzy, bo najprawdopodobniej i tak prędzej czy później ta ustawa wejdzie w życie.
Może jeszcze w tym roku, jak nie, to w następnym. No i te obowiązki raportowe i tak wejdą, prawda? Natomiast wiecie, tutaj dochodzą różne takie kwestie, jak ktoś na przykład się nie zdecyduje, żeby ten podatek zapłacić, to później się naliczają jakieś odsetki, nie wiem, czy może są jakieś kary grzywny. Więc ja oczywiście nikomu nie życzę takich rzeczy. Już lepiej zarobić sobie ten, nie wiem, za każdy zarobiony 1000 zł macie zapłacić podatku 120 zł, tak? Więc to nie jest jakoś super dużo, szczególnie, że jeszcze można to pomniejszyć właśnie o koszty i tak dalej, więc zawsze te liczby się zmniejszą. Natomiast to jest cały czas podatek od waszych przychodów, czyli od tego, co zarobiliście i macie dzięki temu więcej pieniędzy. Co prawda trzeba jakiś tam procent oddać, natomiast finalnie i tak w kieszeni macie więcej, więc jeśli chodzi o takie kwestie podatkowe, to ja bym się tym nie przejmował. Pamiętajcie, że limit działalności nierejestrowanej w tym roku wzrósł do 2700 zł brutto oczywiście, czyli przychodu, tak? To nie jest to, że tyle na czysto, tylko tyle przychodu. Więc tak naprawdę firmy dosyć długo w tym momencie nie trzeba zakładać, natomiast tak jak mówię, no zakładanie firmy, dyrektywa DAC7 to jest jedno, a odprowadzanie podatków w związku z działalnością nierejestrowaną to jest drugie, więc nawet jeśli ty sprzedajesz same rzeczy ze swojej szafy, no to i tak może być konieczność, żeby ten podatek zapłacić, bo to nie chodzi o to, skąd ty masz te rzeczy, chyba że masz na wszystkie paragon, co jest chyba niemożliwe, bo nikt normalny takich rzeczy nie przechowuje aż taki długi czas. Natomiast no jeśli nie masz, no to niezależnie od tego, czy to są twoje rzeczy, czy kupione, czy od sąsiadki dostałeś, po prostu jeśli twoja działalność jest regularna, no to niestety łapiesz się pod działalność nierejestrowaną. Więc jeśli ty sprzedajesz na Vinted, nie wiem, 2-3 miesiące, zarabiasz po 800, 900, 1000 zł, no to prawdopodobnie już możesz się łapać pod działalność nierejestrowaną, tak? No bo jeśli ty od kilku miesięcy otrzymujesz przychód nie 100-200 zł, tylko w granicach bardziej tysiaczka, no to jest to już znak, że twoja, można powiedzieć, działalność jest ciągła, jest powtarzalna, jest zarobkowa, więc łapiesz się pod działalność nierejestrowaną, no i po prostu tak czy inaczej cię to dotyczy, więc ja bym tutaj nie czekał, aż wprowadzą tą dyrektywę, sam bym wolał się rozliczyć, mieć święty spokój. Natomiast jeśli chodzi o samą dyrektywę, no to może być tak, że w tym roku jeszcze te informacje do skarbówek nie pójdą, co dla niektórych może być nawet wybawieniem, bo tutaj no wiadomo, różne są sytuacje i na przykład jak ktoś zarabiał powyżej tej kwoty, która, że tak powiem, zobowiązuje do założenia firmy, no to mogą mieć tutaj duże, duże problemy, więc póki ta dyrektywa w życie nie weszła, tak jak mówię, polecam sobie prowadzić ewidencję, zbierać faktury i zacząć po prostu sobie tą kwestię prostować, bo prędzej czy później ta dyrektywa wejdzie, tak jak mówiłem na początku roku, I wszyscy, którzy się nie dostosują, wszyscy, którzy będą dalej lecieć na cwaniaka, no to po prostu będą mieli problem. I moim zdaniem nie jest dobrym rozwiązaniem nie sprzedawać tylko dlatego, że wszedł jakiś podatek. No ale oczywiście każdy sobie robi jak chce. Ja tam już od półtora roku mam firmę, dobrze się bawię, zarabiam kupę kasy i super jest. A jak ktoś nie chce, jak ktoś się wystraszył, no to trudno. Dla mnie to jest oczywiście standardowa sprawa. Jak ktoś się czegoś boi albo ktoś czegoś nie wie, no to oczywiście tylko w tym temacie nie ma wiedzy, więc w taką wiedzę warto nadrobić i wtedy mieć święty spokój. Czy coś jeszcze mogę o tej dyrektywie powiedzieć? No, najważniejsze tak naprawdę jest to, że te limity właśnie 30 transakcji, 2000 euro i po prostu obowiązek raportowania tego wszystkiego do Urzędu Skarbowego nie wchodzi jeszcze w życie, bo Polska jeszcze tej dyrektywy nie wdrożyła, więc tutaj takie podsumowanie. No i co, jak macie jeszcze jakieś pytania, znowu o czymś nie powiedziałem, to możecie zadawać w komentarzach, chętnie odpowiem. Oczywiście jeśli będę mieć wiedzę na ten temat, no bo przecież tak samo jak wy nie mam wglądu w żadną dyrektywę, bo nikt w nią wglądu nie ma, bo jej nie ma, w sensie dyrektywa jako tako jest, natomiast nie ma żadnej ustawy, która by tą dyrektywę wprowadzała w Polsce. Dobra, nie będę się już więcej rozgadywał. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Może dla kogoś to są dobre wieści. Myślę, że dla większości to są dobre wieści, więc miłego dnia, powodzenia w sprzedaży. Cześć.